Siema, dzisiaj jedziemy zrobić tuning mojego pięknego, żółtego Poldusia. Stuningujemy go sobie dzisiaj trochę. Myślę, że będzie miał ładne osiągi. A teraz właśnie jeszcze dojeżdżam do tej tuningarni. Ona jest w USA i jadę z tego mojego zadupia już chyba pół dnia i nadal nie dojechałem, ale zaraz mnie szlak trafi. Niby to ma być jakaś, jak to było? Murtwals. Tam pod tym jakimś Murtwals ma to być. Więc no, jedziemy tam, już mój Polduś 130 jedzie. Aha, widzicie, jak zapyla? No mówiłem, nawet mi tuningu nie potrzeba. Ale do driftu już się za bardzo nie nadaje, więc zrobię tuning. Wtedy będzie ładniej jechał. No więc ja już tutaj dojeżdżam na tą stację i tutaj niby za tą stacją ma być ta tuningarnia. Dobra, jadę. O. O, tutaj niby ma to być. Ładnie kierunkowskaz spuściłem i jedziemy. Dobra, teraz wjadę sobie tutaj. O, mój piękny Polduś. No, Karo. Tamten pewnie też będzie Karo. Ten jest 1.6, ale może tamten będzie 2.0, więc będzie na pewno mocniejszy i będzie sporo jechał. Na pewno. No, ja sobie teraz zaparkuję mojego Poldusia. O, jeszcze gumę popalę. Oj, nie obeszłoby się bez tego. Dobra. Muszę zaparkować Poldusia. Stój, Poldusiu, za szybki jesteś. Dobra, muszę cię zaparkować i ja idę powiedzieć tutaj pani na recepcji, że zostawię. Dzień dobry, proszę panią. Dzień dobry, ja sobie przyszłem zostawić tamtego Poltka. Dobrze, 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 dobra. Okej. Okej, proszę. Ja idę sobie teraz to zjeść i jak wrócę, to zobaczymy. Może... No. Dobra. Ale idę sobie zrobić pysznego hot doga, będę go jadła.
Co? $8? Weź to zrozumieć. Ja żadnego hot doga nie chcę do cholery jasnej. Kurde.
Minęły 4 minuty polonezowskie i już mój polonez jest gotowy. Kurde, kurde, jak gumę pali teraz, to ja nawet pół gazu nie daję, on tak zapyla. Ale ładnie turbinka słyszę chodzi.
Ale ładnie. Dobra, teraz jadę się przejechać. Teraz jadę się przejechać nim i zobaczę. O kurde, zgasł. Dobra. Będę jechał. I ten. Teraz będę jechał. Tylko jeszcze pójdę powiedzieć tej pani coś i pojadę. No. To kurna, to nie tu. Muszę iść do tej pani tu. A ja gdzie ja już mnie skleroza łapie. Dusza. No, taka skleroza mi łapie, no. No, dzień dobry, ja przyszedłem po odbiór produkcji, dobrze. Do widzenia. O kurde, ale ładny Poldek, aż te światła przyciemniły, kurna. Ale ładne, no nie mogę, no, kurde. Ale piękny, tu z przodu, z tyłu. Och, jakie piękne felgi, nawet przezroczysty lakier mają. Dobra, zaraz wsiadę do niego i będę jechał. Kurde, gdzie jest moja rejestracja? Ej, GPU, rejestracja moja, gdzie jest? Halo, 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 halo. Gdzie jest moja rejestracja? Chyba będę sobie musiał zrobić nową rejestrację. Jak wiecie. Jak widzicie, no. Dobra, palimy gumę. Dobra, palimy gumę, no nic się nie dzieje z Poldusiem. Dawaj, dawaj, Poldusiu, dawaj. No dobra, ja już tutaj będę jechał za chwilę. Tylko jeszcze tak mi się wciągnęło w to palenie gumy, że dosłownie chyba im teraz wszystko spaliłem. Zaraz mnie pewnie wygonią. A nic się nie dzieje. Dobra, miodu szybko, bo mnie gonią. Dobra, tu jadę. Pojadę sobie gdzieś. No nie znam tego USA, ale gdzieś pojadę. Gdzieś spróbuję na autostradę. Tu jakiś idiota wjechał w idiotę. Jezu, tu naprawdę jest taki ruch uliczny, że naprawdę. Ci ludzie tu jeżdżą jak idioci. Dobra, miodu, pełny gaz. O ja cię, jak tu jedzie? Już stuwa? Ja ledwo co wyjechałem. Jezu. Dobra, jedziemy tym do chałupy. Dobra, miodu. Ej, co tak słabo jedziesz? No dawaj, dawaj. Dobra, kurde, miodu, miodu. Jezu, ile to jedzie? Dobra, dobra, ciu, szybko musimy uciekać. Stało się coś naszemu Poldusiowi? Nic się nie stało. Taką mocą mi dali. Dobra, teraz będę jechał powolno. Dobra, jadę sobie. Dobra, jedziemy tu. Chyba myślę, że pojadę prosto, bo będzie chyba najszybciej z tego, co mi ta Nokia pokazuje tu.
Kurde mole, no. Muszę wyprzedzić tego idiota, bo tak wolno jedzie. Miodu, pełny gaz. Dobra. Podziękowałem mu, że mi zjechał. Bo ten kurwa na pipcze, no cholera jasna, co on wyprawia? Nie ma policji w lusterku, <laughs> hehehe. Myślałem, że już będzie. Ale i tak będę musiał wyprzedzić go. Dobra, miodu. Pełny gaz. O, i mam tego idiotę, haha. Szybko zwalniam i tu na lewo. A on zjechał znak. Dobra, pełny gaz. Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy szybko, szybko. O, dobra, żeby tego nikt nie dostała. Dobra, szybko, 160, matko boska, Jezus, wjeżdża na przeciwny pas. Dobra, dwie paki, no. Dobra, hamuj, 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 poloneziku. Nie wyrobię się, a, o, mój polonez, ach, co się stało? Co się dzieje? O, co się stało, Jezu, nie. O, co się stało, nie mogę, o Boże, kręci się w głowie, o Boże, wyjść teraz z tego poloneza, jeszcze się melduje, o Boże. O matko, co się stało, co się stało? O Boże, co się stało z moim polonezem? Dachowanie miało, matko. Cała chłodnica zepsuta, Jezu, tu wszystkie rzeczy są, matko, ja już mam dość. <clears throat> Szkoda mi mojego polonezika. O, mój biedny polonez. Ach, może jeszcze poskaczę, może coś zacznie przestać tak dymić z tego silnika.